Cześć, mamy tu obliczyć wartości funkcji dla x z tego przedziału, właściwie z tego zbioru wieloelementowego, sześcioelementowego. Ja tu zrobiłam tabelkę, żeby nie mieć bałaganu. Wszystkie funkcje są wykładnicze, czyli do potęgi x i w związku z tym pod x podstawiamy te elementy ze zbioru. Czyli dla x równego minus 4, no to mamy 3 do minus czwartej. Jak wiemy, że mamy ujemną potęgę, to od razu sobie odwróćmy, to będzie 1 do 3 do czwartej, czyli 3 do czwartej wiemy, że to jest 81. Można wymnożyć sobie 4 trójki na kalkulatorze, czyli 1 81. Teraz 3 do minus trzeciej, no to znowu mamy 1 trzecią do trzeciej i tutaj wychodzi 1 27. Teraz tutaj do minus 1 drugiej, 3 do minus 1 drugiej. Wyłączmy, zróbmy sobie znowu minus, czyli wykonamy odwrotność, robimy, czyli 1 do trzeciej i potęga teraz nam zostaje 1 druga, a wiemy, że 1 druga to jest ułamkowa potęga, czyli pierwiastek, czyli mamy tutaj 1 przez pierwiastek z 3. Musimy usunąć niewymierność mianownika, pierwiastek z 3 wymnażamy przez pierwiastek z 3, czyli będzie tutaj pierwiastek z 3 przez 3. To jest nasz wynik. A teraz będziemy do 1 drugiej po prostu robimy trójkę, czyli mamy zwyczajnie pierwiastek z 3 i 3 do trzeciej daje nam 27, 3 do czwartej daje nam 81. Teraz to następna czwóreczka do minus czwartej, czyli będzie 1 przez 4 do czwartej, 1 przez 4 do czwartej, czyli 1 256. Zapisuję już 256. Teraz jest tutaj do potęgi minus trzeciej, czyli 1 przez 4 do trzeciej, czyli to jest 1 64. Teraz do minus 1 drugiej. Jak do minus, no to wiemy, że będzie 1 czwarta, 1 druga, czyli przez pierwiastek z 4, czyli 1 przez 2, 1 druga. A teraz potęga 1 druga, czyli po prostu pierwiastek z 4, czyli 2, do potęgi trzeciej, 3 do czwartej, 4 do trzeciej, przepraszam, to jest 64, i 4 do czwartej to jest 256. Tutaj 1 czwarta do potęgi x. Do potęgi ujemnej, czyli będzie 4. Już minus wykonany, czyli 4 do czwartej. To oznacza, że mamy równe 256. Teraz tutaj do ujemnej znowu mamy potęgi, czyli 1 przez 4 to by było teraz 4 do trzeciej, czyli 64. Teraz do minus 1 drugiej, do ujemnej potęgi, czyli znowu odwracamy. 1 druga, czyli pierwiastek, czyli tu wychodzi 2. A tutaj do 1 drugiej po prostu pierwiastek z 1 czwartej, Po spierwiastkowaniu wychodzi 1 druga. I teraz mamy do trzeciej, 1 czwarta do trzeciej, no to 1 do trzeciej to 1, a 4 do trzeciej to jest 64. Tak samo tutaj 1 i 4 do czwartej 256. 1 druga do potęgi x. Czyli znowu robimy, tutaj mamy ujemną potęgę, czyli robimy odwrotność, to będzie 2 do czwartej. 2 do czwartej to jest 16. Tutaj będzie do minus trzeciej, czyli mamy 2 do trzeciej, to jest 8. Do minus 1 drugiej to będzie 2 i pierwiastek. No i pierwiastka nic nie robimy z pierwiastkiem. Teraz 1 druga do 1 drugiej, no to jest pierwiastek z 1 drugiej. Musimy usunąć niewymierność mianownika. Wymnażamy przez pierwiastek z 2 i jest pierwiastek z 2 przez 2. Teraz do trzeciej. 1 druga do trzeciej, 1 do trzeciej to 1, 2 do trzeciej to 8 i 1 druga do czwartej, 1 i 2 do czwartej, czyli 16. Teraz 8 do potęgi x. No i wiemy, tutaj jest ujemna potęga, czyli 1 ósma do potęgi czwartej. No i kalkulator w ręce. To będzie 1 dzielona przez 4096. A teraz do minus trzeciej, czyli 1 przez 8 do trzeciej, to jest 1 512. Do potęgi minus 1 drugiej, czyli 1 ósma i z tego pierwiastek, czyli wiemy, że to będzie 1 przez pierwiastek z 8, czyli pierwiastek z 8 przez 8. I to jest 2 pierwiastki z 2, to po skróceniu dwójki będzie pierwiastek z 2 przez 4. Teraz 1 druga to będzie po prostu pierwiastek z 8, czyli 2 pierwiastki z 2, bo możemy sobie ósemkę zamienić na 4 razy 2. Teraz do trzeciej potęgi to będzie 512 i do czwartej 4096. Teraz mamy 100 do potęgi x. No to jak wiemy, że to będzie 100 do czwartej, do minus czwartej to będzie 1 przez 100 i musimy wymnożyć to 4 razy przez siebie to 100, czyli będziemy po 2 zera dopisywać. Przy drugiej potędze 2 zera, trzeciej 2 zera i przy czwartej znowu 2 zera. Do minus trzeciej to znowu ta sama akcja, czyli 1 przez 100, druga potęga i trzecia potęga. Teraz do minus 1 drugiej, czyli 1 przez pierwiastek ze 100, czyli 1 dziesiąta. Teraz pierwiastek po prostu ze 100, czyli 10. Do trzeciej potęgi setka, czyli 1, 0, 0, druga potęga i trzecia potęga. I teraz jeszcze do czwartej 100, druga potęga, trzecia potęga, czwarta potęga.